Już w Izraelu mówi się o tym, że jest to najdroższa wojna w historii Izraela, jeżeli chodzi o rachunek ekonomiczny. Państwo, które ma wiele otwartych frontów, jest atakowane z powietrza, chociażby przez ugrupowanie Huti. Bojownicy Huti, czy prawda, ta organizacja Huti nie zniszczy państwa Izrael, ale paraliżuje je. Hamas nie zniszczy Izraela, ale wystrzeliwując rakiety w miasta izraelskie, paraliżuje je. To samo każda inna organizacja, czy to na przykład Hezbollah. I to sytuacja wygląda w ten sposób, że jak długo państwo demokratyczne z nowoczesną gospodarką, z innowacyjną gospodarką jest w stanie funkcjonować, jeżeli codziennie wyją syreny i trzeba schodzić do schronu, czyli nie idzie się do pracy, nie idzie się do szkoły. Kierowcy, którzy pracowali w przedsiębiorstwach, są zmobilizowani do wojska. Kierownicy budowy są zmobilizowani do wojska, no bo przecież jest powszechny pobór w armii izraelskiej. Dotyczy także kobiet i cały czas ci ludzie są na wojnie, więc takie państwo ma totalny przestój i to uderza też ekonomicznie w ogóle w państwo Izrael.